Let me be the first to welcome you to the end. Uncivilization.
Follow me,
Where are you taking me?
bro. I'm from China.
Okay, but I'm asking, where are you taking me? From where?
No, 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 no. No, no, no. No kill you.
O mój Boże, gościu nie rozkminia.
Let's go.
Jestem ciekawy, gdzie mnie prowadzi. Trochę to dziwne, bo nie za bardzo mu ufam. Zresztą jak każdemu w DayZ. W tle możecie słyszeć mojego psa, ale to najmniejszy problem. Kurde. Dziwnie to trochę wygląda. Gościu mnie może w zasadzkę wprowadzić. Ja i tak gówno mam właściwie, ale ciul, zobaczymy, co on kombinuje. Coś nie bardzo po angielsku gościu ogarnia. Ale ciul. A właśnie, spytam się go coś jeszcze. Hey dude, dude. Do you have any friends here?
You have a water, water. You have a water. I know water.
No, no, I don't. I don't have it right now.
Okay, let's go, let's go.
Do you have any friends here?
Any question? I English not good.
No, I mean friends. Do you have friends here?
You is my fan. I see. You is my fan. I like you. Very like you. I am a gay.
Co to za koleś?
You like me?
Kurwa.
Pa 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 pa.
I very strong.
Co to za gościu jest? Na kogo ja trafiłem? Może go zrobię w ciula, co? Bo coś mu nie za bardzo ufam. <gasps> Mam lepszy pomysł. Gościu ma MP5. Wiem, co zrobię. A, zaryzykujemy. A, zrobimy ryzyk fizyk.
Oh my god, help me, help me, my friend.
Go to the building. Go to the building. Go inside. Go inside the building.
Okay, he died, he died. Oh my
Sorry. Dostał w ciry.
fuck.
No niestety ziomek, masz MP5, dawaj to. Masz MP5. <laughs> Witaj w świecie DayZ. Witaj w świecie DayZ, ziomeczku. O, miałeś fajne rzeczy, które mi się z pewnością przydadzą. Miałeś też fajną amunicję, której już nie masz. No wybaczcie, że go tak ten ciachnąłem, ale obstawiam, żebyście to samo zrobili. Dawaj mi tą MP5. To wywalę, bo i tak to jest mi niepotrzebne. A tu, o, sobie zrobimy coś takiego. No niestety. Przepraszam kolego, ale taka jest kolej rzeczy na tym świecie. W świecie DayZ, kurde, gdzie ja to wyrzuciłem, bo zaraz będę miał świat DayZ bez mojej MP5. No. To mi chodziło. Niekoniecznie tutaj, ale dobra. Gość będzie miał nauczkę, żeby nie ufać nikomu. Zresztą i tak wątpię, że komuś zaufa. Ale nie wiem. Zmienić? A bo ja zapomniałem, mam to jeszcze. O kurde, jaką mam brodę. Nie, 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 to dobra. To jednak nie. <laughs> O mój Boże. Tak powiem szczerze, że trochę mi go szkoda. Ale tak tylko trochę. Idę dalej. Jest to po mnie.
Powiem szczerze, że nie spodziewałem się nikogo zaraz po zalogowaniu. Taki dla mnie trochę szok. Zresztą sami wiecie, nikomu się nie ufa w DayZ. Nikomu, dosłownie nikomu, bo prędzej czy później ta zaufana osoba, jak tylko znajdzie broni, jakąś amunicję, to was zabije. Wow, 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 co to było? Zombie. Ten gość miał amunicję do mojego pistoletu. Teraz zobaczymy. No niestety tak nie załaduję, ale zrobimy inaczej. A też tak nie załaduję, bo potrzebny mi magazynek. Tu wchodzi 45 ACP. To nie miał jednak. Dęb piątki. W sumie tam mogę mieć. Nawet ten jeden nabój. Nie, to też nie to. Tam 9,19, nie? Kuźwa, nie mam. <laughs> Dobra, może tutaj coś będzie. Ale ich strasznie dużo jest tu. Wow, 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 jest gościu. Kurde, ile tu ludzi jest. Gościu ma chyba pistolet. Ja nie jestem pewny, usłyszałem tylko takie pstryczki. Dał dyla? Ta, dał dyla. Kurde, no z pewnością miał broń. Takie pstryczki słyszałem, pyk, pyk. Dobra, mam nadzieję, że się nie obracał skubany. Ale kurde, naprawdę tu na tej drodze sporo jest typa. Dobra, nic mi nie pozostaje innego jak spieprzać stąd. Gościu pobiegł w tamtą stronę, więc w sumie dla mnie będzie najlepiej, jak ucieknę tutaj. Pod górę. Typowo.
Ciekawe, czy jeszcze kogoś spotkam. Mam nadzieję, że nie. Bo robi się powolnie nieciekawie, a ja muszę uzupełnić sobie zapasy, w sensie napić się i tak dalej. Tu naprawdę się robi nieciekawie. Gość stąd przybiegł, więc już coś ogarnął. Mam nadzieję, że tylko tam na górze nie był. Tak to będę miał lipę. Nic nie znajdę. Jest jakaś stodoła, to raczej nic nie będzie. Gościu miał pistolet prawdopodobnie z magazynkiem i tłumikiem. Więc też tak. Mógłbym się w sumie tam na niego wyrwać, ale to jak on był przy tych namiotach. Masakra, ile tu jest ludzi. Tędy nie przeskoczę chyba na razie. Tędy przeskoczę, dobra. Masakra, co tu się dzieje. Powiem wam szczerze, że nie byłem przygotowany na to, że w ogóle kogoś spotkam dzisiaj. Bez kitu. Jak jeszcze spotkam tutaj kogoś w mieście, to combo będzie totalne. Nie, ktoś mnie tam goni? Nie, mi się tylko wydaje. Wiem, że biegnę tak bardziej. Ktoś strzelał? Ale wydawało mi się, jakby ktoś strzelił. Dobra, może ja będę ostrożny. Są zombiaki, dość sporo jest. Dobra, mamy żarcie. Czy ja mam? Jeszcze się nie odzwyczaiłem tak gadać. Dobra. Trochę tego jest. Butelkę by fajnie było znaleźć. Na komisariat nie mam zamiaru się wpierniczać. Tam nigdy nic nie ma, a może na mnie czekać tylko tam śmierć. Więc nie ma sensu. A, tam jest jeszcze... To już wiem, gdzie sobie napełnię wodę. Przy komisariacie. Chociaż w sumie magazynki mi są potrzebne.
Dobra, wbiję się tam. Zobaczymy. Nie, to jest mi niepotrzebne. Jak znajdę auto, tutaj takie dwie najpotrzebniejsze rzeczy mam, tylko się butelka wody by się przydała. Butelka nawet sama, to bym sobie ją wodą napełnił. A wiecie co? Zmienię kask. Będę mniej widoczny. W sumie takie tylko pierdzielenie, ale musiałbym jeszcze plecak zmienić. Jeszcze może w sumie zanim wejdę tam, przeszukam tutaj parę budynków, bo może coś w nich będzie ciekawego. Myślałem, że tam auto stoi. A wydawało mi się, że tutaj coś leży. Prawda, potrzebuję butelki. Butelki i magazynku co najmniej do pistoletu. Maczeta. Dobra. Maczeta efektywniejsza. Co to jest ten nóż taki? W sumie spoko. Przyda się. Dobra. Pytanie, czy ten... Nie jest. Nie drzyj mordy. Powinienem na cicho, ale dobra. Nic mi nie zrobił? Nic. To jest siekiera. Kurde, ale to miał być... Albo o, lepszy. Lepszy myk. Będzie siekiera na... O. Jak ty tam wlazłeś, kolego? Tu nie ma. Już jest na tyłach, dobra. Zamknij drzwi. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Zamknięte jest. To na pewno był ten koleś.
Stuprocentowo. A jak nie, to... O! Cerka. A ja nie mam czasem cerki? Nie. Co jest do niej potrzebne? 9,19. W sumie do tego i do tego nie mam. Tu ACP-ki. ACP-ki łatwiej chyba. Dobra, najwyżej będę żałował. Prawda, najwyżej będę żałował. Dobrze, że wziąłem wtedy ten zestaw do naprawiania. O kurde, sorry, wybaczcie. O! Tylko nie mam magazynka. Ale mam 380 ACP 30. Zmieszczę tutaj to gdzieś. Codelock mi jest niepotrzebny, to też mi jest niepotrzebne. Gitara. Dobra, zrobimy inaczej. Jeden nabój to zawsze, zawsze coś. X-em, w razie W to się zmienia ten. To się zmienia podział na seryjność, automat i tak dalej, nie? Dobra, zawsze coś. Jedna kula może dużo zdziałać. Dobra, gdzie była tutaj ta pompa z wodą? A jestem głupi, chodzę po dachu. Gdzie jest ta pompa z wodą? Tu obok pewnie będzie, jak dobrze pamiętam, po prawej stronie, bo tam z odcinków. Tylko kurde, jak ja mam tu przejść? Muszę tędy. Nie chcę za bardzo zwoływać z tych zombiaków. Tu może być albo plecak taki lepszy. Tu była chyba pompa wcześniej.
Zestaw do szycia, przyda się dużo tego. Mój pies się uaktywnił. No, no, nawet sobie nie myśl, że mi coś zrobisz. Dobra, teraz mogę bardziej tak na sprincie. O, co to się przyda. To się przyda. Tylko nie mam miejsca. I już mamy. Teraz znowu na butelkę nie będę miał miejsca. Jak znajdę. A pewnie ją teraz znajdę. Nie wiem, ile już to nagranie trwa, ale jest... Ten odcinek będzie długi. Naprawdę. O, jest pompa. Ja jestem ślepy, naprawdę. A miejscami jestem ślepy jak kret. Tam była pompa, wiem, że tam miałem pompę, jakby co. Dobra, to jest kolejny zestaw do szycia, ale zajrzałem tutaj, żeby... Może to butelka będzie, ale... Jak to u mnie bywa, pocałuj się w dupę orzech. Niestety. Zapominam, że tu wystarczy przytrzymać tylko.